Witam Państwa. Mam dla Państwa fantastyczną wiadomość. Otwieramy P O Z w Mediraju na Górczyńskiej siedemnaście od sierpnia tego roku, czyli lekarz rodzinny w zasięgu ręki.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Dębicki, jestem specjalistą chorób wewnętrznych. W swojej karierze zawodowej pracowałem zarówno w szpitalu, pogotowiu, ale także w przychodniach specjalistycznych i w gabinetach lekarza rodzinnego. A od sierpnia będę pracował w Mediraju, w nowo tworzonym gabinecie lekarza rodzinnego. Zapraszam Państwa do zapisywania się do tej nowej placówki.
Macie Państwo do dyspozycji parkingi wokół, macie Państwo do dyspozycji specjalistów, którzy pracują z nami od lat, rehabilitację, R T G, laboratorium, całą masę innych usług kosmetycznych. Możecie skorzystać z I K P, czyli internetowego konta pacjenta, jeżeli nie chce Wam się do nas pofatygować. Niemniej jednak, no, zapraszam i myślę, że to jest naprawdę dla Państwa bardzo, tak jak dla nas, bardzo radosna wiadomość. Próbowaliśmy od lat zorganizować P O Z, w końcu się udało. Dziękuję.
Mediraj. Zdrowiej z nami.